Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku, jak już wspomniałem, trochę nietypowym. Postanowiłem przedstawić Wam parę faktów na temat klubu, w którym prowadzę karierę w FIFA 15, mianowicie jest to Ajax Amsterdam. Zapraszam do słuchania i poznania ciekawych historii. Zacznę od herbu, który zainspirował mnie do nakręcenia tego materiału. Mało kto wie, że herb Ajaxu przedstawia początkowo jego piłkarza od początku klubu, czyli od roku 1900 do roku 1928, kiedy to zmieniono jego głowę na herosa starożytnej Grecji, Ajaxa Wielkiego. Nazwa tego bohatera została przypisana do klubu dlatego, że założyciele tego oto klubu byli miłośnikami starożytności, a w szczególności Homera i jego Iliady, którym głównych z bohaterów był wspomniany wcześniej Ajax. Po raz trzeci, czyli ostatni, herb zmieniono ponownie na wizerunek Ajaxa w roku 1990, lecz tym razem liczba linii została zmniejszona do 11, co oznacza liczbę zawodników na boisku piłkarskim. Kolejnym ciekawym faktem jest numer zastrzeżony. Od sezonu 2007 na 2008 żaden zawodnik Ajaxu nie może przywdziewać koszulki z numerem 14. Wtedy to zastrzeżono ten numer w ramach uznania dla sukcesów legendy Ajaxu Johana Cruyffa. Sam Cruyff przyznał jednak, że lepszym wyjściem byłoby przyznawanie numeru 14 najlepszym zawodnikom drużyny Ajaxu. Ostatnim grającym piłkarzem w holenderskim klubie z 14 był Hiszpan Roger Garcia. Kolejną ciekawą rzeczą są szkółki Amsterdamczyków. Są one znane, ponieważ dzięki doskonałemu systemowi szkolenia odkryły wiele talentów, wśród których między innymi byli Marco van Basten, Edwin van der Sar czy nawet Wesley Sneijder. Akademia ta nosi nazwę w dosłownym tłumaczeniu na język polski Słowo Przyszłość. Ostatnią rzeczą jest fakt, że Ajax zdobył Mistrzostwo Holandii aż 33 razy. Jest to rekord w tamtym kraju. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Dzięki, cześć.